Rozmowa dnia.
A gościem Sygnałów Dnia Janusz Cieszyński, minister, pełnomocnik rządu do spraw cyberbezpieczeństwa. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Głośny program, laptopy dla czwartoklasistów. Na ten cel około miliarda złotych. A zacznijmy od takiego fundamentalnego pytania. Czytam w dzienniku Gazecie Prawnej. Pieniądze na ten cel mają pochodzić z Krajowego Planu Odbudowy, czyli z tych funduszy europejskich, które do Polski dotąd nie popłynęły.
To prawda, natomiast jest mechanizm prefinansowania tych wydatków ze środków Polskiego Funduszu Rozwoju. Ja jestem przekonany, że bez względu na to, czy tutaj Unia Europejska zdecyduje, że polskim dzieciom należą się te komputery, czy nie, no to polski rząd zapewni, że one do nich trafią.
Panie ministrze, dlaczego czwartoklasiści, a nie na przykład trzecioklasiści albo piątoklasiści?
To wynika z opinii ekspertów, dydaktyków, osób, które zajmują się właśnie przygotowywaniem tego, w jaki sposób młodzi ludzie powinni zdobywać wiedzę. I te opinie są jednoznaczne, że te pierwsze trzy klasy, to też wynika z programu, który jest w tych pierwszych trzech klasach i w klasie czwartej. Pierwsze trzy klasy powinniśmy poświęcić na naukę pisania, czytania, liczenia, podstawowych umiejętności. Natomiast w czwartej klasie wchodzą kolejne przedmioty, przy których po prostu wykorzystanie komputera jest realną pomocą naukową, a nie nawet potencjalnie rozpraszaczem. Także chodzi o to, żeby w odpowiednim momencie ten sprzęt dzieciakom przekazać i dzięki temu, dzięki temu osiągnąć też ten efekt pozytywny edukacyjny.
Laptopy przekazać, to ma być od nowego roku szkolnego, ale najpierw przetarg. Jeden przetarg, jeden dostawca, czy wiele przetargów, wielu dostawców?
Jeden przetarg, wielu dostawców. Polska została podzielona na siedemdziesiąt dwa obszary. W ramach każdego z tych obszarów firma może złożyć ofertę. Chodzi o to, żeby nie tylko takie gigantyczne koncerny, które byłyby w stanie dostarczyć naraz trzysta siedemdziesiąt tysięcy sztuk sprzętu, były w stanie się o to zamówienie ubiegać, ale też mniejsze podmioty. Wiemy, że w trakcie pandemii wiele firm zdobyło doświadczenie, jeżeli chodzi o dostarczanie takiego sprzętu. W urzędach, w różnych instytucjach w całej Polsce pojawiło się dużo nowego sprzętu. No i chcemy, żeby te firmy, które to doświadczenie już zdobyły, mogły teraz też tak bardziej lokalnie nawet w tych postępowaniach wystartować.
A czy pan, podlegli panu urzędnicy, badaliście tę sytuację, że rzeczywiście jest zapotrzebowanie? Nie ma takiej oto sytuacji, że w dobie pandemii, gdzie na przykład lekcje były przecież przez e, zdalnie prowadzone, że rodzice tak czy inaczej musieli już wcześniej zaopatrzyć się w te laptopy.
No, pewnie każdy, kto mógł sobie na to pozwolić, to taką pomoc dziecku kupił, natomiast no to nie trzeba długo szukać, żeby poznać osoby, które po prostu miały taką historię, że albo ich dzieci w ogóle nie miały dostępu do takiego sprzętu, albo na przykład to był sprzęt wypożyczony, albo na przykład to była rodzina wielodzietna i jeden komputer na przykład na trójkę dzieci. Chodzi o to, że jeżeli coś ma być pomocą naukową, a Nauka, oświata to jest coś, co po prostu musi dawać równe szanse, to każdy musi mieć dostęp do takiego samego sprzętu. To jest, myślę, dość proste. To nie jest tak, że dzieci w szkole mają różne podręczniki w zależności od tego, na co stać ich rodziców. I tak samo powinno być z komputerami, jeżeli decydujemy, że komputer powinien być częścią tego, w jaki młody człowiek, sposobu, w jaki młody człowiek zdobywa wiedzę.
Panie ministrze, będzie kryterium dochodowe?
Nie.
A czy mówi pan o tym przekazywaniu? A kto tak naprawdę będzie to, będzie odpowiedzialny za to przekazywanie? Samorządy, szkoły bezpośrednio?
Centrum Obsługi Administracji Rządowej, taka komórka, która realizuje zakupy sprzętu dla całej administracji, między innymi sprzętu komputerowego, będzie odpowiedzialna za zakup, a następnie dostarczenie tego sprzętu do y, szkół. Mamy listę, którą nam przekazało Ministerstwo Edukacji i Nauki. Tam jest wyspecyfikowane, ile osób, ilu czwartoklasistów w danej szkole takie zapotrzebowanie na komputer zgłosiło. I, w, i potem to trafia do tej szkoły, a następnie będzie przekazywane uczniowi. To jest bardzo ważny punkt tego programu, dlatego że na przykład w programach Zdalna Szkoła czy Zdalna Szkoła Plus było tak, że te komputery były własnością szkoły, a następnie były wypożyczane. No i to niestety miało nie zawsze pozytywne efekty, dlatego że te komputery, jeżeli ktoś po prostu do kogoś nie należą, tylko są pożyczone, one wracały w złym stanie. Niestety niektóre osoby o nie po prostu nie dbały. Ja rozmawiałem z dyrektorem szkoły, który mi powiedział, że co dziesiąty komputer wracał w stanie, który się nie nadaje do użytku. Ja jestem przekonany, że jeżeli damy taki sprzęt na własność i każdy będzie wiedział, że to jest jego i on musi o to dbać, to wtedy rzeczywiście będzie o to dbał.
Czyli nie będzie takiej sytuacji, że czwartoklasista ma przez jeden rok szkolny, a potem staje się, przechodzi do piątej klasy i musi oddać kolejnemu czwartoklasiście.
W żadnym wypadku, na tym polega ten program, że chcemy zakotwiczyć w polskim systemie edukacji to, że młody Polak, idąc do czwartej klasy, będzie dostawał swój komputer. To jest coś, co nasi poprzednicy obiecywali, co przez osiem lat próbowali zrobić, a rząd Prawa i Sprawiedliwości po prostu robi.
A czy te laptopy będą zabezpieczone przed takimi treściami niepożądanymi, no i treściami pełnymi agresji czy pornograficznymi?
Tak jak mówiłem, ten sprzęt przechodzi na własność, czyli tak samo jak każdy inny sprzęt tego rodzaju, za to, co na tym sprzęcie jest, co, do czego on jest wykorzystywany, będą odpowiadali właściciele, czyli rodzice, no oczywiście przy udziale tego młodego człowieka. Uważamy, że jakiekolwiek preinstalowanie oprogramowania, dodawanie jakiegoś oprogramowania, które oczywiście miałoby nawet szczytny cel, taki jak ochrona przed dostępem do niebezpiecznych treści, to nie jest dobry pomysł, a jednocześnie równolegle rząd proceduje ustawę, której celem jest ochrona małoletnich przed dostępem do pornografii i w tej, w ramach tej ustawy zakładamy, że każdy, kto zapewnia dostęp do internetu, będzie miał obowiązek tym, którzy z tego internetu korzystają, yy, zapewnić skuteczne narzędzie do filtrowania yy, takich niepożądanych treści. Warto zauważyć, że w ogólnopolskiej sieci edukacyjnej, która łączy do internetu wszystkie polskie szkoły, już takie narzędzie dzisiaj funkcjonuje.
Panie ministrze, bardzo mocno ten program atakuje Konfederacja. Zacytuję panu jedną z wypowiedzi. Poseł Krzysztof Bosak, tutaj cytat, mówi do pana tak: funduje pan popyt międzynarodowym korporacjom na ich technikę.
No, <clears throat> to jest tak, że Konfederacja jest znana z tego, że absolutnie wywraca do góry nogami wszystko, co się dzieje i jak mówi zupełnie na odwrót niż jest w rzeczywistości. To są państwo, którzy wtedy, kiedy do Polski przed wojną uciekali obywatele Ukrainy, mówili, że to jest złe, że nie należy im pomagać. To są państwo, którzy wtedy, kiedy chcemy wyrównać szanse młodych ludzi.
No może nie tyle, że nie pomagać, ale jakoś w jakiejś mierze ograniczać na przykład pomoc socjalną.
No nie, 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 przepraszam bardzo. No. Wypowiedzi członków Konfederacji były bardzo jasne. No tam manifestacje przeciwko jakimś Ukrpolinom i tak dalej, no to, to nie jest żadne miękkie ograniczenie, to jest twarde nie i członkowie Konfederacji w tym wiedli prym. Natomiast bardziej chodzi mi tutaj o to, że jeżeli program, którego celem jest wyrównanie szans edukacyjnych młodych ludzi, którego celem jest to, żeby każda młoda osoba miała równe prawa w tej cyfrowej edukacji, żeby nie było tak, że <clears throat> tylko ten, kto ma bogatą mamę i tatę, może korzystać z takiego sprzętu, tylko żeby to było dostępne dla każdego. Jeżeli to się sprowadza do tego, że finansujemy zagraniczne korporacje, no tak to wygląda i to każdy sobie zdaje z tego sprawę, że to nie jest sprzęt, który jest produkowany w Polsce, to jest oczywiste, natomiast korzyści z tego, że młodzi lub Polacy będą mieli dostęp do cyfrowych kompetencji od najmłodszych lat, to nie jest liczony w miliardach złotych, tylko moim zdaniem w dziesiątkach miliardów.
To jeszcze do tych korzyści wrócimy w części internetowej, ale jeszcze, panie ministrze, pytanie a propos kodeksu wyborczego i Centralnego Rejestru Wyborców, o którym pan też się w Sejmie wypowiadał. Docierają do mnie głosy Polonii. Polonia jest zaniepokojona, że zostanie wyeliminowana z udziału w nadchodzących wyborach, ponieważ do, do rejestru wyborców będą się mogli dopisywać na podstawie systemu PESEL. Wielu przedstawicieli Polonii nie ma już dowodów osobistych, mówią, mamy paszporty, nie będziemy mogli głosować.
To jest coś, co według mojej wiedzy zostanie poprawione podczas drugiego czytania. To drugie czytanie dzisiaj o dziewiątej rano w Sejmie.
Czyli to jest jeszcze procedowane i ten, ta, ten feler ma być wyeliminowany.
To był postulat Krajowego Biura Wyborczego. Chodziło o to, aby zapewnić, że rzeczywiście głosują tylko te osoby, które mają do tego uprawnienia. Natomiast tutaj spotkaliśmy się z <clears throat> szeregiem uwag ze strony właśnie Polonii, innych środowisk i dlatego Jak rozumiem, Klub Prawa i Sprawiedliwości dzisiaj taką poprawkę zgłosi.
Minister Janusz Cieszyński, pełnomocnik rządu do spraw cyberbezpieczeństwa, jest gościem Sygnałów Dnia. Ciąg dalszy naszej rozmowy na portalu Polskiego Radia, na Facebooku, Twitterze, Radiowej Jedynki. Panie ministrze, to jeszcze wracając do tego programu yy, głośnego, mówi pan o korzyściach, to właśnie jakie mają być korzyści, czy jaki jest cel? No bo młodzi ludzie, bardzo młodzi, no w czwartej klasie dostają takiego, taki sprzęt. Jakie jest założenie, bo rozumiem, że to też było pewnie konsultowane z Ministerstwem Edukacji i Nauki. Jak powinni go wykorzystywać, czy to będzie jakoś profilowane na przykład przez nauczycieli?
No, oprócz sprzętu dla uczniów będzie też sprzęt dla nauczycieli. Takie postępowanie też zostanie uruchomione, mam nadzieję, że jeszcze w tym kwartale. Natomiast tak, tak, w oddzielnym przetargu to jest tak, że te postępowania jednak, no, gdybyśmy połączyli, to zwiększyłoby poważnie ryzyko tego, że coś się może nie udać.
W oddzielnym przetargu?
Dlatego to będą osobne postępowania. Zresztą obydwa te, obydwa te zakupy to jest realizacja tego, co sobie założyliśmy w ramach właśnie też celów w Krajowym Planie Odbudowy. To nie jest tak, że tylko z tego są środki, ale z tego są, to jest też jeden z celów, który mamy przed sobą. Natomiast jeżeli chodzi o to, jak to zostanie wykorzystane, warto zobaczyć, jak to się wpisuje w szereg reform, które realizuje Ministerstwo Edukacji i Nauki pod wodzą pana profesora Przemysława Czarnka. Program Laboratoria Przyszłości, w ramach którego do każdej polskiej szkoły podstawowej trafił sprzęt właśnie do tego, żeby pobudzać kreatywność, żeby każdy mógł mieć szansę na to, żeby wykorzystywać cyfrowe narzędzia w nauczaniu. Oprócz tego jeszcze wcześniej projekt Ogólnopolskiej Sieci Edukacyjnej, który sprawił, że w każdej polskiej szkole jest internet. Warto zauważyć, że na początku tego programu ta, ten dostęp był tylko w co dziesiątej polskiej szkole, czyli cały świat się zmienia w stronę cyfrową i w tę samą stronę chcemy, żeby zmieniało się, zmieniało się też kształcenie młodych Polaków i żeby to robić, żeby to rzeczywiście miało sens, to po prostu niezbędny jest sprzęt. No, tak samo jak kiedyś w pracowni na Z P T miałem młotek, miałem piekarnik, był wałek to i różne inne elementy wyposażenia, to tak samo teraz takim elementem wyposażenia będzie sprzęt komputerowy.
Czy żeby ten program został zrealizowany, jest potrzebna ustawa?
Chcemy stworzyć ustawę, na podstawie której zagwarantujemy, zakotwiczymy to, że ten sprzęt będzie trafiał do młodych Polaków co roku.
Czyli to będzie trwały program, tak jak na przykład pięćset plus.
Dokładnie tak. To będzie program, który chcemy, żeby został w polskiej szkole już na zawsze. Uważam, że to jest naprawdę milowy krok. Znaczy, dzisiaj możemy sobie nie zdawać sprawy z doniosłości tego programu, ale myślę, że za kilka, kilkanaście lat jego efekty będą naprawdę mocno widoczne.
A jeżeli jacyś rodzice sprytni albo ktoś powie cwani postanowią spieniężyć tego laptopa?
To będzie oczywiście zakazane, <clears throat> zakazane prawnie, natomiast są sposoby na to, żeby <clears throat> ograniczać wprowadzanie pewnego rodzaju sprzętu do tego wtórnego obrotu. <clears throat> Na pewno takie mechanizmy też przygotujemy, bo to jest...
A można jakoś się przed tym, przed tym zabezpieczyć?
No, na pewno nie ma zabezpieczeń idealnych, natomiast można na pewno dużo w tym zakresie zrobić i my odpowiednie rozwiązania też przedstawimy, tak, żeby każdy, kto ten sprzęt otrzyma, rzeczywiście wykorzystywał go do tego, do czego on jest przeznaczony, czyli do tego, żeby dzieci mogły się przy tej przy jego pomocy uczyć, no ale też oczywiście wiadomo, to będzie sprzęt, który będzie można zabrać do domu, czyli każdy, kto chce właśnie jeszcze poza tym, nie wiem, pobuszować w internecie albo też wykorzystać to do rozrywki, będzie miał taką możliwość.
A kiedy pan planuje rozstrzygnięcie tego przetargu? No bo jesteśmy w styczniu, ale nowy rok szkolny, no to to nie jest taka odległa znowu perspektywa.
Oferty będą spływały do końcówki lutego, no i zobaczymy, no później to w naszych rękach jest rozstrzygnięcie tego przetargu.
A kto będzie rozstrzygał? Pan?
Centrum Obsługi Administracji Rządowej to jest wyspecjalizowana jednostka, która się zajmuje przetargami, która kupuje dziesiątki tysięcy komputerów do różnych jednostek administracji i ma w, to jest prawdopodobnie najbardziej doświadczona w tych takich zakupach jednostka w polskim rządzie.
Panie ministrze, to jeszcze zapytam o inną zupełnie sprawę, ale myślę, że może zainteresować też słuchaczy. Blokowanie w aplikacji mObywatel zaciągania zobowiązań finansowych. No głośne są te przypadki, że ktoś stracił dowód albo mu ukradziono, zostały wyłudzone mhm. na przykład jakieś kredyty, pożyczki. Na czym ma polegać ta, ta zasada, jak ona nas ochroni i w jaki sposób będzie można zastrzec zaciąganie jakichś zobowiązań finansowych?
No, po prostu klikając odpowiednią, odpowiedni przycisk w aplikacji, to będzie proste rozwiązanie, właściwie można je w jednym zdaniu opisać.
No dobrze, to my, my, to, my, klik, my klikniemy, no ale ktoś pójdzie z tym dowodem i gdzieś tam się nim posłuży.
Klikasz, blokujesz i nie... Ale nawet, ale dlatego będzie katalog instytucji, które będą zobowiązane do zintegrowania się z tym systemem, żeby te instytucje w momencie, w którym ktoś przyjdzie i nawet będzie próbował wziąć taki kredyt, to po prostu wyskoczy czerwona lampka i takiej możliwości mieć nie będzie. A jeżeli instytucja finansowa na przykład tego kredytu mimo tego ostrzeżenia udzieli, no to wtedy my będziemy zwolnieni z odpowiedzialności.
A kiedy ten, ta możliwość już będzie wprowadzona w życie?
Chcemy, żeby to ruszyło od pierwszego września.
Od pierwszego września? A teraz będą jakieś trwały prace jeszcze nad czym?
Trwają, trwają, zakończyły się konsultacje publiczne. To jest zresztą bardzo ciekawe, bo okazuje się, że bardzo dużo podmiotów chce dołączyć do tego programu i chce, chce, żeby ich usługi też były tym objęte. To jest dobry sygnał, bo to oznacza, że to jest coś, na co rzeczywiście czeka nie tylko społeczeństwo, ale też biznes.
Czy a instytucje finansowe, banki tak też wspierają ten, tego typu program?
Oczywiście, no dlatego, że to jest w ich interesie. Nikt nie chce udzielać kredytów oszustom. Chcę, myślę, że bank chce udzielać ich tym, którzy po prostu je spłacą.
Jeszcze zapytam, pan odpowiada za cyberbezpieczeństwo. Pamiętam takie wypowiedzi samorządowców, także już w kontekście tej wojny na Ukrainie, że te mniejsze organizacje, mniejsze, nie organizacje, jednostki samorządowe, które na przykład na ich terenie są elektrownie czy sieci wodociągowe, zarządzane także przez systemy teleinformatyczne, te systemy nie są zabezpieczone, że można sobie wyobrazić tak, taki atak na przykład jakiś hakerski na sieć wodociągową i samorząd leży, no leżą też w tym momencie, kolokwialnie mówiąc, mieszkańcy. Czy pan jakiś podejmuje działania w, ty, w tym zakresie?
Zrealizowaliśmy programy Cyfrowa Gmina i Cyfrowy Powiat. W ramach tych programów prawie siedemset milionów złotych trafiło do samorządów właśnie na to, aby między innymi mogli zainwestować w podniesienie cyberbezpieczeństwa. Ponad sto milionów złotych zostało w ramach tego programu na te cele przeznaczone. Natomiast warto powiedzieć jedną rzecz. W ramach tego programu jedynym obowiązkowym elementem było wykonanie audytu cyberbezpieczeństwa, w ramach którego każdy samorząd musiał właśnie dokonać oceny, jak jest zabezpieczony przed cyberzagrożeniami. I kolejnym programem, który chcemy uruchomić, będzie program Cybergmina, w ramach którego będziemy chcieli zaprezentować środki właśnie specjalnie na cyberbezpieczeństwo. Oprócz tego uruchamiamy też na przykład, to dwa tygodnie temu zostało ogłoszone, przetarg na dostęp do usług chmurowych, usługi chmurowe, chociaż akurat wczoraj to może nie był dobry moment, bo była duża awaria usług Microsoftu, która dotknęła wielu użytkowników na całym świecie, no ale jednak te usługi chmurowe, szczególnie dla takich małych jednostek, oferują wyższy poziom bezpieczeństwa. My zaproponujemy za to szyb-, szybką ścieżkę do tego, żeby z takich usług móc skorzystać i aby każdy samorząd nie musiał mieć spe-, specjalistycznej wiedzy w zakresie tego, jak tego rodzaju usługi zamawiać, tylko po prostu mógł to zrobić dosłownie kilkoma kliknięciami w naszym serwisie.
A czy pan przewiduje, albo może ma takie informacje, no zbliża się, to dosłownie już za mniej niż miesiąc, pierwsza rocznica rozpoczęcia tej agresji rosyjskiej na Ukrainie. No, mówi się o tym, że Władimir Putin może także prowadzić pewnego rodzaju działania, na przykład właśnie związane z kwestiami ataków hakerskich na ważne instytucje, także żeby udowodnić społeczeństwu rosyjskiemu, że on panuje nad sytuacją i że, że jest w stanie zaszkodzić także członkom NATO. Czy, czy, jest, czy jesteśmy jako Polska przygotowani, czy pan się też spodziewa, że może być właśnie jakiś zmasowany atak Rosji na polskie cyberbezpieczeństwo?
Różnego rodzaju próby trwają tak naprawdę cały czas, no i do tej pory dzięki temu, że zawczasu wdrożyliśmy odpowiednie środki, udaje nam się przeciwdziałać temu, żeby w jakiś istotny sposób te, na przykład dostęp do usług cyfrowych został ograniczony. Natomiast no tutaj trzeba być gotowym dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Nie ma innej recepty na to, aby dbać o cyberbezpieczeństwo. No i polski rząd naprawdę dużo w tym zakresie robi.
Powstały Wojska Obrony Cyberprzestrzeni. Tutaj wielka praca. Dzisiaj rano gościem radiowej Jedynki był pan premier Mariusz Błaszczak, właśnie ktoś, kto jest współodpowiedzialnym za to, że takie wojska obrony cyberprzestrzeni powstały, także to jest naprawdę duża rzecz. Oprócz tego stworzyliśmy specjalny mechanizm finansowania rynkowych wynagrodzeń ekspertów od cyberbezpieczeństwa w całej administracji. To też się udało właśnie w zeszłym roku zrealizować, także bardzo dużo się dzieje w stronę tego, aby w polskiej cyberprzestrzeni było po prostu bezpiecznie.
I na koniec Donald Trump wraca na Facebooka i Instagram. Wydaje się, że Ameryka to jest taka ostoja wolności słowa, tam jednak przejawy cenzury chyba można dostrzec, prawda?
No, <clears throat> to jest tak, że ta sprawa pokazuje daleko idącą hipokryzję tych wielkich firm, bo ja tylko chciałbym przypomnieć, że Donald Trump został na dwa lata zbanowany na tych platformach za to, że no, jednak doprowadził do tego, że na Kapitolu wybuchły zamieszki, w tych zamieszkach ucierpieli ludzie, natomiast ta sama firma ściągnęła profil legalnie działającej w Polsce partii politycznej Konfederacji i zostało to zrobione permanentnie, a nie na dwa lata. Także to pokazuje, że to nie ma żadnej proporcjonalności. Ja myślę, że to jest po prostu jakaś polityka, która no właśnie burzy zaufanie do tych instytucji, które odpowiadają za dostarczanie usług obywatelom i które powinny być instytucjami, które jednak się kierują zasadą wolności słowa w internecie. Moim zdaniem tak jak się dzieje, być nie powinno.
Minister Janusz Cieszyński, pełnomocnik rządu do spraw cyberbezpieczeństwa, był gościem Sygnałów Dnia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.